Barbara, czyli idolka z Mondstadt, młodsza siostra Jean, jest postacią początkową. Niestety jest tą postacią z tego względu, że dodaję specjalnie to niestety, ponieważ te postaci początkowe mają tendencję do tego, żeby być zapominane i niedoceniane. A Barbara jest całkiem przydatną jednostką i jest dostępna praktycznie od samego początku gry, więc jeżeli zainwestujecie w nią czas i materiały, możliwe, że nawet w późniejszych przygodach będziecie chcieli mieć ją ze sobą. Oprócz tego jest dość uniwersalna, o czym przekonacie się w tym filmie. Zanim zaczniemy dalej, przypominam, że streamuję również na Twitchu i link do streama, jak i do pozostałych social mediów znajdziecie w opisie pod tym filmem. Materiały, których potrzebujecie do jej levelowania, macie teraz na ekranie, więc jeżeli potrzebujecie, to po prostu zapauzujcie. Pomimo tego, że Barbara jest postacią początkową, ma dwa upierdliwe materiały. Jeden z nich to grzyb, gdzie musicie się wspinać po młynach i po innych budynkach w Mondstadt, żeby go zerwać. Drugi materiał to jest materiał z bossa, z Oceanoida, z Liyue i niestety jest on dość upierdliwy do ubijania, zwłaszcza jeżeli nie macie takich postaci jak na przykład Cryo czy Elektro łucznicy, albo postaci dystansowe. Ja na przykład, jeżeli ten materiał musiałam dropić, to bardzo często na samym początku posiłkowałam się swoimi znajomymi, którzy akurat takie postaci mieli. I przechodzimy do omówienia skilli Barbary. Normal Attack to seria czterech ciosów, oczywiście jako że jest to Catalyst, są to ciosy hydro. Charge Attack ma zwiększony damage i kosztuje aż pięćdziesiąt staminy, natomiast Plunge to jest zwykły plunge i na Barbarze jest niegrywalny. I wszystkie te skille oczywiście skalują się z atakiem Barbary. Na Elemental Skillu Barbara przywołuje wodną pętelkę, która nakłada hydro, również na aktywną postać, no oraz na moby, które znajdują się w niewielkim obszarze niedaleko. Zadaje hydro damage oraz leczy. I leczenie odbywa się na dwa sposoby. Zarówno wtedy, kiedy Barbara wyprowadza normal ataki oraz charge i wtedy charge zadaje czterokrotne healowanie tego, co zadałoby normal atakiem i oprócz tego co pięć sekund leczy postać, która akurat jest teraz aktywna i również nakłada na nią status ten wet, czyli tej mokrości. Oprócz tego na wrogów znajdujących się w obszarze tej hydropętelki również nakładane jest hydro i to się dzieje co dwie i pół sekundy. Heal, zarówno ten z ataków, jak i ten wyprowadzany regularnie, skaluje się z maksymalnym H P Barbary, natomiast początkowy damage zadany tym atakiem skaluje się z atakiem Barbary. I czas trwania tego skilla, tej hydropętelki, to piętnaście sekund, natomiast cooldown jest bardzo duży, bo to aż trzydzieści dwie sekundy, ale jak zobaczycie za chwilkę, to może nam się troszkę zmienić. Burst Barbary to po prostu leczenie całego party i ilość zwróconego życia zależy od maksymalnego H P Barbary. Ten skill nie zadaje żadnego damage'u, ani nie nakłada hydro, cooldown to dwadzieścia sekund, natomiast koszt jest dość spory, bo to aż osiemdziesiąt. I tutaj taka ciekawostka, Barbara jako jedyna postać czterogwiazdkowa ma animację odpalania bursta. Pierwszy pasyw mówi o tym, że zużycie staminy dla postaci, która jest aktywna i ma na sobie skill Barbary, jest zredukowane o dwanaście procent. Drugi pasyw z kolei mówi o tym, że jeżeli postać będąca w skillu Barbary podniesie cząsteczkę energii albo orba, to czas trwania pętelki zostaje wydłużony o jedną sekundę. Maksymalnie w ten sposób można uzyskać pięć sekund, więc robi nam się z tego dwadzieścia sekund zamiast tych początkowych piętnastu.
Jeżeli chodzi o kolejność levelowania skilli, to tutaj nam pojawia się pierwsza rozbieżność, zależy od tego, jakiej Barbarze mówimy. Czy o D P S-ie, czy Bloom D P S-ie, a może supporcie. Dla D P S-a będzie to kolejno normal attack, później skill, a na końcu burst i przy D P S Barbarze każdy z tych skilli jest równie ważny. Natomiast jeżeli mówimy o Barbarze budowanej pod supporta albo pod Bloom D P S-a, to wtedy skupiacie się głównie na skillu, na burście, a normal attack można całkowicie pominąć. I jeżeli chodzi o to, jaką rolę Barbara pełni w teamie, to zależy po prostu od tego, jaką rolę jej przypiszecie. Ponieważ dedykowaną rolą Barbary jest bycie supportem albo healerem, jednak niektórzy uparcie grają ją jako D P S-a, głównie pod Vaporize'a, a wraz z wejściem Dendro dostała powiew świeżości. I teraz może działać zarówno jako wsparcie do reakcji Burgeon czy Hyperbloom, ale również, jak wspomniany przeze mnie przed chwilą, Bloom D P S. Jednak pamiętajcie o tym, że Barbara ma dość mały obszar nakładania hydro, więc albo będziecie musieli podchodzić dość blisko do wrogów, albo przyda się też coś do grupowania, czy to Anemo, czy to Cryo. Chciałam zaznaczyć, że Barbara już na C zero spełnia swoją rolę i to robi to naprawdę dobrze, to nie jest nic naciąganego. I tak naprawdę tylko C dwa ma taką dość sporą wartość, a reszta konstelacji nie jest aż tak wartościowa i nie radziłabym lecieć po nie specjalnie, no chyba że zależy Wam na tym C sześć, ale o tym powiem też, dlaczego nie jest aż tak bardzo przydatne. Konstelacja numer jeden regeneruje Barbarze jeden energii co dziesięć sekund. Konstelacja numer dwa zmniejsza cooldown na elemental skillu o piętnaście procent i podczas trwania tego skilla aktywna postać, która jest w tym skillu Barbary, dodatkowo zyskuje jeszcze piętnaście procent hydro damage bonusa. I tak jak zaznaczyłam, ta konstelacja akurat jest bardzo przydatna, głównie chodzi o tę pierwszą część. Dzięki tym piętnastu procentom cooldown z trzydziestu dwóch zmniejsza nam się do dwudziestu siedmiu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę też pasywkę Barbary, daje nam to tylko około siedmiu sekund bez elemental skilla Barbary. Konstelacja numer trzy zwiększa level bursta o trzy. Czwarta konstelacja mówi o tym, że za każdego wroga trafionego charge atakiem Barbara odzyskuje jeden energii i z jednego charge ataku może w ten sposób odzyskać pięć energii. Konstelacja numer pięć podnosi level elemental skilla o pięć. Konstelacja numer sześć mówi o tym, że jeżeli Barbara jest w party, ale nie na polu i jedna z postaci wam padnie, Barbara automatycznie ją odżywia i zwraca jej sto procent H P. Efekt ten może zachodzić co piętnaście minut. I dlaczego ta konstelacja nie jest aż tak wartościowa, jakbyśmy chcieli myśleć, że jest? Ponieważ jeżeli będziecie grali na Abyssie, i tak będzie Wam zależało na tym, żeby Wasze postaci nie padły. Jeżeli padacie, najczęściej resetujecie tego Abyssa i zaczynacie po prostu poziom od początku. I dzięki temu możecie włożyć w to miejsce kogoś, kto da Wam coś bardziej wartościowego, dokładnie mówiąc jakąś konstelację bardziej wartościową i bez tego możecie sobie po prostu poradzić. Wiem, że to wydaje się, zwłaszcza na początkowych poziomach, wydaje się takim łakomym kąskiem, myśli, kurde, to jest ta konstelacja, którą chcę mieć, ale uwierzcie mi, w przypadku Barbary spokojnie na konstelacji numer dwa możecie się zatrzymać, ponieważ pozostałe konstelacje mówią o regenerowaniu energii chociażby, a Barbara aż tak tej energii nie potrzebuje, ponieważ jej Elemental Burst jest raczej takim zapasowym leczeniem. Główna siła lecząca i tak będzie szła z Elemental Skilla, a pamiętajcie, że burstem Barbara ani nie zadaje damage'u, ani nawet nie nakłada hydro.
I przechodzimy do kolejnej sekcji, czyli artefaktów i tego, gdzie znowu nam się rozjeżdża Barbara, czy to pod D P S-a, pod supporta, czy pod Bloom D P S-a. Ale omówmy sobie po kolei i zacznijmy od Barbary budowanej pod D P S-a. Barbara pod D P S-a to Barbara pod Vaporize'a, więc zależy Wam na Elemental Mastery. I tutaj świetnym rozwiązaniem będzie czteroczęściowy Wanderer's Troupe. Dwie części dadzą Wam Elemental Mastery, natomiast czteroczęściowy zestaw zwiększy Wam damage charge ataków zadawanych właśnie katalistami czy łukiem. Barbara chce zadawać damage charge ataków, jednak kosztują one dużo staminy, więc waszym najlepszym combo są dwa normal ataki i po nich jeden charge attack. Drugą bardzo mocną opcją jest czteroczęściowy Heart of Depth. Dwuczęściowy zestaw daje Wam Hydro Damage bonus, natomiast czteroczęściowy zestaw zwiększa Wam damage z normal i charge ataków o trzydzieści procent po użyciu Elemental Skilla. Więc na dobrą sprawę te dwa sety są dość konkurencyjne i sięgnijcie po ten, który albo macie, albo który po prostu jest Wam łatwiej złożyć z lepszymi statami. Ale oczywiście nie jest to jedyna opcja, ponieważ dwuczęściowe zestawy również istnieją i tutaj możecie połączyć Elemental Mastery właśnie też z Hydro Damage bonusem albo atakiem. I tak jak zawsze sięgnijcie po to, co po prostu ma lepsze statystyki. I set Kokomi Ocean Hued Clam również jest bardzo mocnym setem, jednak ta domenka jest dość mało wydajna i polecam Wam go zakładać tylko wtedy, jeżeli przy okazji farmicie ten drugi set na jakąś swoją geopostać. Jeżeli chodzi o główne statystyki, to na sandzie szukacie ataku procentowego albo Elemental Mastery, na goblecie interesuje Was Hydro Damage Bonus, a na czapie Crit Damage albo Crit Rate, zależnie od tego, czego Wam brakuje. Substaty natomiast są stricte jak dla D P S-ów pod reakcję, czyli kryty, atak procentowy i Elemental Mastery. Ale to nie jest jedyna Barbara, tak jak mówiłam, mamy aż trzy różne Barbary i teraz przechodzimy do supporta. Jeżeli mówię o supporcie, to mam na myśli Barbarę, która bierze udział w reakcjach, ale nie jest tym głównym zapalnikiem, tym głównym źródłem damage'a. Więc zarówno będzie to Barbara grana w teamie pod Hyperblooma, Burgeon, ale też pod Electrocharge'a. I najlepszym wyborem na taką Barbarę będzie czteroczęściowy Maiden Beloved. Zarówno dwu-, jak i czteroczęściowy zestaw zwiększa Wam leczenie, a to na Barbarze jest potrzebne. Jednak pamiętajcie, że ten set jest w domenie z setem Anemo i ja głównie polecam farmić sety wtedy, kiedy farmicie oba, a nie tylko idziecie w jeden. I jest duża szansa akurat, że raczej farmiliście Vivi set niż ten dokładny set, który teraz polecam Barbarze, więc myślę, że jest jakaś szansa, że macie ten Maiden Beloved u siebie już na koncie i możecie go po prostu sprawdzić i zobaczyć, hej, może on się jednak nadaje na to, żeby go na Barbarze używać. Jeśli jednak go nie macie albo się nic nie nadaje z tego, co macie, to zawsze możecie użyć Strongboxa. Ale jak zawsze mamy też dwuczęściowe kombinacje. Tutaj możecie połączyć Maiden Beloved z Tenacity albo z dwuczęściowym Hued Clamem, jeżeli coś takiego macie. Ewentualnie, jeżeli nie chcecie farmić artefaktów na Barbarę, albo macie poniżej czterdziestego piątego ara i nie macie pięciogwiazdkowych kompletów, to warto na Barbarze użyć instruktora. Dwie części zwiększają wasz Elemental Mastery, natomiast czteroczęściowy zestaw zwiększa Elemental Mastery całej drużyny, co jest idealne dla teamu, który bazuje na reakcjach. I wtedy w statach szukacie H P procentowego na sandzie, H P procentowego na goblecie, a na czapie docelowo szukacie healing bonusa.
Jeżeli jednak healing bonusa nie macie, wtedy również sprawdzi się po prostu H P procentowe. W substatach z kolei szukacie H P procentowego, H P i ewentualnie Energy Recharge'a. W przypadku Bloom D P S-a siła wybuchu zależy od levelu postaci oraz jej Elemental Mastery. I najlepszym dedykowanym do tego setem jest czteroczęściowy Flower of Paradise Lost. Jednak ta domenka jest dość mało wydajna i polecam ten set farmić tylko wtedy, jeżeli potrzebujecie drugiego setu z domenki, tego setu Anemo. Drugą bardzo dobrą opcją, która jest zaledwie troszkę niżej niż ta opcja pierwsza, jest czteroczęściowy Gilded Dreams. Ja tę domenkę ogólnie polecam bardzo mocno i ten set polecam bardzo mocno z tego względu, że potrzebujecie różnych kombinacji na różnych postaciach, potrzebujecie też tego drugiego setu pod Dendro, więc jest to jedno z bardziej wydajnych farmień, w moim odczuciu nawet bardziej wydajne niż Shimenawa z emblemem. I tak jak powiedziałam na początku, ten set stoi tylko odrobinę niżej od setu Paradise Lost. Jednak dwuczęściowe kombinacje również są bardzo mocne, czyli połączenie na przykład właśnie tego Gilded Dreams Paradise Lost, czy innym setem, który na swoim dwuczęściowym zestawie ma Elemental Mastery. Jeżeli jednak uważacie, że wasz heal jest za mały, to również możecie sięgnąć pod sety pod heala, jednak to wam zmniejszy damage, no ale zapewni wam większe leczenie. W statach interesuje was tylko Elemental Mastery. Zarówno na sandzie, na goblecie i na czapie szukacie tylko Elemental Mastery. W substatach głównie szukacie Elemental Mastery, jednak możecie też spojrzeć na H P procentowe, no i od biedy Energy Recharge. Omówienie broni zaczynamy od sekcji D P S-a. Dla Barbary nada się praktycznie każda broń defensywna pięciogwiazdkowa. Zarówno Skyward Atlas, który da wam sporo ataku, Lost Prayer, który ułatwi wam balansowanie crit ratio, Memory of Dust. Pamiętajcie jednak, żeby ta broń dała wam jak najwięcej, powinniście grać Barbarę z tarczą. Von Wanderera również sprawdzi się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o Kagure's Verity, to ona ma duży base attack i daje wam crit damage, jednak pasywkę będzie wam dość trudno aktywować i czerpać z niej jak najwięcej. Jednak jeżeli Kagurę macie, również możecie użyć jej na Barbarze. Z broni czterogwiazdkowych Widsith sprawdzi się idealnie, zresztą jest to jedna z lepszych broni czterogwiazdkowych dla katalistów, ponieważ daje bardzo dużo crit damage'a, bo aż pięćdziesiąt pięć, a oprócz tego względnie łatwo jest mieć na niej R pięć, co wam dodatkowo jeszcze zwiększa damage z jej pasywki. Ja co prawda nie jestem taką dużą fanką tej broni dla D P S-ów, ponieważ macie tam dwudziestosekundowy okres, kiedy nie dostajecie żadnego buffa z tej pasywki, no ale i tak macie całkiem spory crit damage, który wam to w jakiś sposób wynagradza. No i trzeba zaznaczyć, że ta broń jest bardzo przyjazna graczom free to play. Dużo mniej przyjazna graczom free to play z kolei jest ta broń, czyli Solar Pearl. Jest to broń z Battle Passa, więc musicie za nią zapłacić, jednak daje wam crit rate'a, a dodatkowo jeszcze pasywka również zwiększa wam damage z ataków. Z takimi brońkami jak The Widsith czy Solar Pearl dużo łatwiej jest wam balansować crit ratio. Kolejną bronią dla Barbary, również bardzo dobrą, jest Dodoco Tale. Niestety jest to broń eventowa i nie jest już dostępna. Była do zgarnięcia razem ze skinem Barbary w evencie jeden sześć. Nie dość, że daje dużo ataku, dodatkowo jeszcze zwiększa damage charge ataków, a jak wiemy, Barbara chce atakować tymi charge atakami, przeplatając to normal atakami, czyli idealnie tak, jak działa ta książka. Jeżeli chodzi o inne bronie, takie na przykład jak Black Cliff, to owszem, jest on dobry, ale tylko dla stat. Niestety pasywka w większości przypadków jest totalnie bezużyteczna. Gdybyście jednak nie mieli żadnej z tych broni, to Oathsworn Eye, również broń eventowa, Też sprawdzi się na Barbarze, ewentualnie Eye of Perception, jeżeli już nie macie po co sięgnąć, a jeżeli nie macie żadnej broni czterogwiazdkowej, możecie sięgnąć po Twin Nephrit, czyli broń trzygwiazdkową, która da wam crit rate'a oraz większy atak. Jeżeli mówimy o Barbarze budowanej pod supporta, to jest taka jedna broń trzygwiazdkowa, która w ogóle uważana jest za jedną z lepszych broniek, ale ja sama jej totalnie nie lubię i praktycznie w ogóle jej nie używam. Mowa oczywiście o Thrilling Tales of Dragon Slayer, czyli broni idealnej dla supportów, która dodatkowo bardzo mocno boostuje waszego D P S-a. Oczywiście ta broń na swojej main stacie daje wam H P procentowe, co już jest przydatne Barbarze, ale tutaj siła tej broni leży w jej pasywce, ponieważ ta broń powoduje to, że jeżeli zmienicie Barbarę na D P S-a, to ten D P S, dokładnie ta postać, która wejdzie po Barbarze na pole, zyskuje czterdzieści osiem procent ataku na dziesięć sekund. I to jest oczywiście na R pięć, na R jeden jest mniej, ale jako że jest to broń trzygwiazdkowa, która leci wam praktycznie wszędzie, bardzo łatwo możecie R pięć na tej broni uzyskać. Więc to jest bardzo duży boost dla waszego party. Ja niestety nie jestem fanką tej broni, nie lubię broni trzygwiazdkowych, więc jej po prostu nie używam. Gdybyście jednak podchodzili do tego tak jak ja, że nie chcecie mieć broni trzygwiazdkowych na swoich ulubionych postaciach, wtedy oczywiście macie też inne opcje. Tutaj świetnie nada się sygnaturka Kokomi, czyli jej pięciogwiazdkowy pączek i naprawdę na Barbarę jest bardzo dobra, idealnie z nią współgra. Ale nie jest to jedyna opcja, macie też świetną opcję bezpłatną od Kowala, czyli Prototype Amber. Na main stacie dostajecie H P, a pasywka ułatwia wam ładowanie energii oraz leczy was i całą drużynę. I tak jak powiedziałam wcześniej, jest to na Barbarę świetna opcja i dodatkowo jest przyjazna graczom free to play, bo tak jak powiedziałam, wykonuje się ją u Kowala. Gdyby jednak jakimś cudem brakowało wam energii, to macie też takie opcje jak Favonius Codex, która leci wam praktycznie z każdego baneru. I druga opcja, gdyby wam brakowało energii, to Hakushin Ring z Inazumy, również od Kowala, ale to polecam, jeżeli gracie Barbarę w Taser Teamie. W przypadku Barbary pod Bloom D P S-a chcemy mieć jak najwięcej Elemental Mastery. Świetnym wyborem tutaj będzie dzban Nahidy. Jednak nie ma takiej konieczności, żeby specjalnie po niego lecieć, ponieważ macie bardzo dobrą opcję przyjazną graczom free to play, czyli Sacrificial Fragment. Nie dość, że ta broń daje wam bardzo dużo Elemental Mastery, to jeszcze pasywka pozwala wam resetować Elemental Skilla. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że Barbara ma bardzo długi cooldown na swoim Elemental Skillu, mówiłam o tym zarówno przy skillach, jak i przy sekcji konstelacji, to ta broń idealnie pasuje do Barbary, ponieważ pozwala nam tego Elemental Skilla resetować i ten efekt może zachodzić co szesnaście sekund, jeżeli macie broń na R pięć. A jako że jest to broń, która leci wam z każdego baneru, bardzo duża szansa jest, że właśnie na R pięć ją macie. Dobrą opcją trzygwiazdkową będzie Magic Guide, ponieważ on również da wam całkiem sporo Elemental Mastery, a pasywka jeszcze dodatkowo boostuje damage. Inne bronie z Elemental Mastery, takie jak na przykład Mappa Mare czy Wandering Evenstar, ta broń leci wam tylko i wyłącznie z baneru z bronią. Pomimo tego, że dają Elemental Mastery, wypadają znacznie gorzej, zwłaszcza ta druga broń, ponieważ ona leci, tak jak powiedziałam, tylko i wyłącznie z baneru broni i tylko wtedy, kiedy jest na nią event, więc jest dość ciężko ją zdobyć, nie mówiąc już o refine'ach. Jeżeli chodzi o teamy, to przedstawię ich Wam całkiem sporo. W opcji przyjaznej dla graczy free to play ponieważ będzie tam całkiem sporo czwórek. Pamiętajcie jednak, że jeżeli macie pięciogwiazdkowe zamienniki, to śmiało możecie po nie sięgnąć. Barbara budowana po dwa po D P S-a oczywiście do reakcji potrzebuje jakiegoś pyro i tutaj najlepiej sprawdzi się Xiangling. Ewentualnie możecie zastąpić ją Thomą, jednak on nie nakłada aż tyle pyro ile Xiangling, więc gdyby wam tego pyro brakowało, wtedy dobrą opcją jest dołożenie drugiego pyro, na przykład w postaci Bennetta. Nie dość, że macie tego pyro więcej, to jeszcze dodatkowo macie pyro rezonans, który zwiększa wam atak. Czwarty, ostatni slot jest dość elastyczny i może to na przykład być Anemo jak Sucrose do grupowania przeciwników, albo Geo jak Zhongli i ten nie dość, że wam da tarczę, dodatkowo jeszcze zmniejszy resy przeciwników. Jeżeli jednak Barbara ma być supportem, to macie kilka opcji, na przykład Electro Charge, gdzie możecie sięgnąć po dwa Elektro, na przykład Beidou czy Fischl, i do tego jakieś Anemo, na przykład już wspomniana przeze mnie wcześniej Sucrose. Ewentualnie na czwarte miejsce możecie włożyć jeszcze więcej Hydro. Barbarą jednak bardzo dobrze sprawdzi się też Electro Charge Superconduct, czyli Barbara, dwa Elektro i na miejsce tego Anemo, czy wcześniej wspomnianego Hydro, wsadzacie Cryo, na przykład Rosarię. I oczywiście teamy z supportem Dendro, czyli Hyperbloom oraz Burgeon. I najlepiej w roli Dendro sprawdzi się Nahida, to wam znacznie ułatwi pracę, ale oczywiście nie jest to jedyna opcja. Do Dendro możecie wziąć na przykład Dendro Travelera albo Yao Yao. Z Elektro świetnie sprawdzi się Kuki czy Raiden Shogun, ale jeżeli nie macie żadnej z tych pań, to możecie sięgnąć po dostępną za darmo Lisę. Pod Burgeon najlepiej na chwilę obecną radzi sobie Thoma, ponieważ nakłada idealną ilość Pyro, nie za dużo ani nie za mało. Ponieważ inne postaci często nakładają go właśnie za dużo i zamiast Burgeon robią Burning, co już nie jest aż tak bardzo pożądane. Sama Barbara jednak może tego Hydro nakładać troszkę za mało, więc przyda wam się drugie źródło, na przykład Ayato czy Xingqiu. Jeżeli zaś mówimy o ostatnim dzisiaj typie Barbary, czyli Bloom D P S-ie, najlepiej sprawdzi się połączenie dwóch Dendro i dwóch Hydro. Barbara świetnie zgrywa się z Nilou, której ja niestety nie mam. Jako Dendro oczywiście sprawdzi się świetnie Nahida i też Yao Yao. Jeżeli nie macie którejś z tych pań, to możecie dołożyć do tego jeszcze Dendro Travelera. Jeżeli jednak nie macie Nilou, tak jak ja, to jako drugie źródło Hydro świetnie sprawdzi się Xingqiu. Jako że Barbara ma ten problem, że musi mieć wrogów blisko siebie, żeby dobrze aplikować Hydro, w sumie Yao Yao też chce mieć wrogów jak najbliżej, żeby aplikować na nich Dendro, fajnie w tym teamie jest mieć jakieś grupowanie. Możecie to robić albo za pomocą już wcześniej wspomnianego przeze mnie Anemo, ale również za pomocą Cryo, na przykład Diony. Cryo jest dobry z tego względu, że owszem, wchodzi w reakcję z Hydro i tych wrogów zamraża, no ale dzięki temu ich grupuje, ale nie wchodzi w reakcję z Dendro, więc żadnych reakcji z Dendro wam psuć nie będzie, więc jeżeli potrzebujecie grupowania wrogów, a nie macie żadnego Anemo, wtedy śmiało sięgajcie po Cryo. Barbara co prawda nie jest idealną postacią i czasami jej gameplay może wydawać się nie do końca skuteczny, czasami może wymagać od was więcej pracy, jednak jest postacią darmową, a to jest naprawdę bardzo duża zaleta w takich grach gacha, gdzie musicie czasami czekać na postać nie wiadomo ile, a tutaj proszę bardzo, Barbara podawana wam jest praktycznie na tacy. Przyznam szczerze, że sama kiedyś grałam Barbarę częściej, może teraz się rozleniwiłam i skoro mam inne opcje, które są łatwiejsze do grania, to chętniej po prostu Barbarę wymieniłam. Jednak od czasu do czasu lubię sobie nią pobiegać, zwłaszcza w tym przepięknym skinie. Co prawda był w moim życiu moment, że nie do końca za nią przepadałam, ale myślę, że zakopałyśmy już ten wojenny topór. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy gracie Barbarę, czy macie do niej tego skina, czy w ogóle ten skin wam się podoba i też jeżeli ją gracie, to w jakich teamach, jaki team jest waszym ulubionym teamem, czy jest to może jakiś nowy team, czy może zakopaliście Barbarę, oczywiście nie dosłownie, tylko w przenośni, a wraz z wejściem Dendro daliście jej nowe życie. I chętnie poczytam o tym w waszych komentarzach. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie dajcie mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę oraz suba na kanale, żeby nie przegapić kolejnych treści, kolejnych poradników. Koniecznie sprawdźcie pozostałe linki w opisie pod tym filmem, a my widzimy się w kolejnym. Na razie, pa!
覚悟するんや。光とルンが光れば、もう私は恋に落ちるの。